Kanał WalorTV przedstawia Siergiej Kurdakow. Przebacz mi, Nataszo. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału oraz w miarę możliwości wsparcia tego dzieła.
Nawiązując do mojej działalności wśród chrześcijan, Nikiforow oświadczył, że w Tomsku przygotują mnie do walki z nimi. Wiedziałem dokładnie, co to oznacza. Zaczęło mi się kręcić w głowie. Akademia w Tomsku. Tylko Rosjanin może wiedzieć, co to oznacza. A przykładem tego był Azarow. Miał zaledwie trzydzieści lat, a już został mianowany szefem K G B. A ja mogłem osiągnąć to w jeszcze krótszym czasie. Dobrze o tym wiedziałem. Po roku mógłbym awansować na kapitana, a stąd już niedaleko do komendanta. Po czterech latach, mając zaledwie dwadzieścia pięć lat, mógłbym zostać mianowany szefem tajnej milicji przeznaczonej do walki z chrześcijanami. Wtedy mógłbym objąć najwyższe stanowisko, gdyż ci, którzy służyli systemowi, mogli bardzo szybko zrobić życiową karierę. Byłem o tym przekonany. Mógłbym mieć samochód, wspaniałą willę i mnóstwo pieniędzy. Kiedy tak przed moimi oczami roztaczała się nowa, wspaniała przyszłość, Nikiforow mówił, że państwo potrzebuje ludzi mojego pokroju i obficie mnie za to wynagrodzi. Następnie zabrał głos Azarow. Towarzyszu Kurdakow, znamy wasze akta. Poza tym jesteście już doświadczeni w tego rodzaju pracy. A my potrzebujemy tylko specjalistów. Macie więc dalej kontynuować swoją działalność. Już sprawdzili moje akta, to fakt, że były nienaganne. Lecz gdyby spojrzeli we wnętrze mojego serca, doznaliby strasznego rozczarowania. Wysłuchałem ich do końca. Później podziękowałem za tak wspaniałą propozycję i poprosiłem o kilka dni na podjęcie decyzji. Chodziło bowiem o moją życiową karierę. Rozumiemy, odpowiedział Nikiforow. W takim razie później jeszcze porozmawiamy. Towarzyszu Kurdakow, powiedział Azarow, państwo obdarzyło was wielkim zaufaniem, bardzo wielkim. To też wiele od was oczekujemy.
Wiedziałem, co chciał przez to powiedzieć. Zostałem złapany w pułapkę, z której nie mogłem się już wyrwać. Raz jeszcze podziękowałem im za tak wspaniałą propozycję i wyszedłem. Wróciłem do akademii, ciągle powracając w myślach do tej rozmowy. Wiem, że wielu oficerów, karierowiczów zgodziłoby się na podobną ofertę. Przez całe moje życie kierowałem się zasadą ciągle do przodu, ciągle do przodu. I oto otwierała się przede mną życiowa szansa. Ale wiedziałem, że to wszystko nie ma sensu. Czułem w głębi mojego serca, że nie mógłbym dłużej służyć temu systemowi, który zabił mojego ojca, który zamienił mnie w zwierzę zabijające bezbronne kobiety i niewinnych chrześcijan. Jeśli bym się zgodził na proponowaną mi współpracę, wówczas stałbym się w rękach rządu instrumentem, którego zadaniem byłoby zabijanie chrześcijan. Nikiforow już kilkakrotnie dawał mi do zrozumienia, że jestem przeznaczony do tego rodzaju pracy. To też co do decyzji, jaką miałem podjąć, nie miałem cienia wątpliwości. Po paru dniach wyjawiłem ją Nikiforowi. Wówczas odrzekł mi. Wypłyń na morze na kilka miesięcy. Później porozmawiamy.
Zrozumiałem, że K G B
Dopóty nie zostawi mnie w spokoju, dopóki nie zgodzę się na współpracę. Po twoim powrocie. Słowa te zabrzmiały w moich uszach. Byłem głęboko przekonany, że już więcej nie powrócę. Nie, nigdy nie powrócę, aby ponownie wejść w to okrutne życie. Teraz, kiedy już podjąłem decyzję, aby nie wracać do Rosji, zabrałem się do nauki oraz do moich zajęć w Komsomole, oczekując z niecierpliwością swojego wyjazdu. Miesiąc później, w styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, ukończyłem akademię ze stopniem oficera radiowego i zostałem mianowany aspirantem drugiej klasy marynarki sowieckiej. Natychmiast przydzielono mnie na statek i wyruszyłem w morze na pokładzie niszczyciela. Po miesiącu spędzonym na morzu wróciliśmy do bazy na dwa tygodnie. Przybywszy na miejsce, udałem się do jednego z moich przyjaciół. Wówczas poprosiłem go, aby przydzielił mnie na statek płynący do Stanów Zjednoczonych.
Mam dyplom oficera radiowego, ale konieczna jest mi jeszcze praktyka. Chciałbym się dostać na statek pływający u wybrzeży Stanów Zjednoczonych, gdzie oficer radiowy ma wiele pracy. W ten sposób mógłbym zdobyć szybko doświadczenie. Moja prośba poskutkowała, odpowiedział. U nas takich zwyczajów nie ma, ale dla ciebie, Sierioża, możemy rozpatrzyć tę sprawę. Po dwóch miesiącach pracy w porcie zostałem w funkcji oficera radiowego przydzielony na statek podwodny pływający wzdłuż brzegów Stanów Zjednoczonych. Na statek wsiadłem czwartego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Był to ponury i zimny poranek. Z pokładu po raz ostatni spoglądałem na ukochaną ziemię rodzinną. Była to dla mnie chwila śmierci lub wolności, nowego życia. Ale postanowiłem już więcej nie służyć temu systemowi. Nie chciałem stać się drugim Nikiforowem. Jeśli bym powrócił do Z S R R, wówczas musiałbym się całkowicie poświęcić proponowanej mi pracy. Przed moim wyjazdem Azarow i Nikiforow uprzedzili mnie o tym. Ale teraz, kiedy przekonałem się, co uczynił ten system z mojego narodu, z całego kraju, nie mogłem mu dłużej służyć. Ale mimo to jestem jeszcze Rosjaninem. Kocham moją ojczyznę, kocham mój lud, który jest tak szlachetny i serdeczny. W miarę oddalania się od mojej ojczyzny zaczęły się we mnie budzić sprzeczne uczucia. Początkowo nasz statek płynął wzdłuż wybrzeży Korei i Japonii. Później, kierując się w stronę wybrzeży Stanów Zjednoczonych, przepłynęliśmy Ocean Spokojny. Prawdę mówiąc, było to dla mnie dużym wyróżnieniem, że mogłem płynąć na statku jako jeden z oficerów marynarki sowieckiej, którzy byli wybierani z elity. Bowiem do takiej pracy przeznaczano ludzi, którzy mieli nienaganne opinie. Następnie odsłaniano przed nimi tajemnice wojskowe. Mieli w swych rękach broń nuklearną i w każdej chwili mogli jej użyć. Jeśli chodzi o mnie, to nie chciałbym służyć na pokładzie statku podwodnego, gdyż w tej sytuacji nie mógłbym zrealizować planu mojej ucieczki.
Mijały tygodnie i miesiące. Ciągle oczekiwałem wytrwale. W tym czasie wypełniałem powierzone mi zadania. W połowie czerwca poinformowano mnie, że łódź rybacka Iwan Seroda, znajdująca się u wybrzeży, potrzebuje łącznika radiowego. Kapitan poinformował mnie, że na pełnym morzu mam przejść na pokład Iwana Serody. Wreszcie zabłysła dla mnie iskierka nadziei. Wszystko zaczęło się powoli układać. dwudziestego piątego czerwca obok Hawajów wypłynęliśmy na powierzchnię i przeszedłem na pokład Iwana. Teraz już pływałem na wodzie. Płynęliśmy wzdłuż Hawajów, a następnie wzięliśmy kurs na San Diego, gdzie zbliżyliśmy się do brzegu. Później skierowaliśmy się na północ wzdłuż wybrzeży Kalifornii, obierając kurs na Los Angeles. Od tej chwili wszystko układało się wspaniale. Byliśmy około dwunastu mil od brzegu. Późnym wieczorem zabrałem kilka kawałków drewna, aby z nich zrobić tratwę. Musiałem ją przerzucić przez burtę razem z pokarmem i wodą. W ten sposób mógłbym wpłynąć na wody terytorialne Stanów Zjednoczonych. Tam mógłbym zaalarmować jacht lub statek amerykański znajdujący się w pobliżu. Po ukończeniu tratwy ukryłem ją na pokładzie. W dali rysowały się kontury oświetlonego miasta Los Angeles. Wolność była już w zasięgu moich rąk, ale tej nocy musiałem dokonać jeszcze ostatniej zmiany i wykonać zlecone mi zadanie. Wykonywałem je w sposób bardzo mechaniczny. Ciągle myślałem o sposobie ucieczki. Wkrótce otrzymałem sygnał, że za parę minut będziemy mieć na antenie Moskwę. Zacząłem pisać otrzymaną wiadomość. Początkowo bardzo mnie zszokowała. Z wielką trudnością mogłem notować, gdyż tak bardzo kojarzyła się z moim zamiarem. Według otrzymanego komunikatu jeden z rybaków sowieckich, młody Litwin zwany Simas Kurdika, wyskoczył dnia dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku ze statku pływającego pod banderą sowiecką z zamiarem przedostania się na okręt amerykański. Komunikat mówił dalej, że Kurdika, szukając wolności, zdradził Związek Sowiecki. W konsekwencji skazano go na dziesięć lat więzienia. Marynarze sowieccy zostali poinformowani, że człowiek ten dostał się w ręce sowieckie zgodnie z nowym porozumieniem podpisanym między Stanami Zjednoczonymi a Związkiem Sowieckim. Według tegoż porozumienia władze Stanów Zjednoczonych miały obowiązek wydania każdego sowieckiego marynarza, który zbiegł.
Tak też uczyniły z Kurdiką. Ale ja chciałem zapomnieć o tym tragicznym przypadku z Kurdiką. Na myśl o ukrytej tratwie, która w chwili odnalezienia mogłaby mnie zdradzić, poczułem się nieswojo. Zaraz po ukończeniu pracy pobiegłem na miejsce, gdzie była ukryta. Ku mojej radości nikt jej jeszcze nie odnalazł. Rozebrałem ją szybko, a drewno porozrzucałem po całym statku. Tego wieczoru, wsparty na burcie, wpatrywałem się w oświetlone Los Angeles i zadawałem sobie pytanie, dlaczego Amerykanie odrzucają ludzi szukających wolności? Później dowiedziałem się, że admirał amerykański oddał Kurdika w ręce Rosji bez porozumienia się z rządem amerykańskim, który w rzeczywistości nie podpisywał żadnego porozumienia. Z nostalgią spoglądałem na morze, tak bardzo zimne, a zarazem tak bardzo kuszące do ucieczki. Teraz musiałem myśleć o Kanadzie, bowiem ucieczka do Stanów Zjednoczonych okazała się niemożliwa.